No siemandero, moi drodzy, witam się z Wami serdecznie. Dzisiaj jest piątek, czyli weekendu początek. Ja praktykuję mój, statyw, powiedzmy, trzymam go tak w ręku. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wiecie co? Stwierdziłam, że dzisiaj muszę do Was pogadać trochę. Wczoraj nagrywałam tego vloga, co do chlebka wyszedł przepyszny. Naprawdę przepyszny, więc serdecznie polecam. Przepis Ani gotuje. Dorzućcie jeszcze orzechy, jeśli lubicie. Można dorzucić wiórki kokosowe. Można dorzucić jakieś takie kawałeczki czekolady, na przykład gorzkiej, no bo jest przepyszny. To co do chlebka. Po drugie, powiem Wam tak. Wczoraj miał premierę mój film z Rafałem. Odnośnie motywacji, kiedy tam mówiłam o tej Dominice Żak, o tym, że niektórzy ludzie właśnie przez całe życie marzą o czymś, nawet najmniejsze rzeczy. Ja nie mówię tutaj o marzeniach odnośnie, wiecie, że dom, nie wiem, na Bali, jak to jest teraz popularne. Nie! Takie małe cele, gole, marzenia, na przykład, że chcecie się nauczyć czegoś, nie wiem, jazdy na deskorolce, cokolwiek i nigdy tego nie realizujecie. No więc takie marzenia. I powiem Wam, że tam normalnie na mnie poszedł niezły hejt. Jakaś dziewczyneczka, żeby się ogarnęła. Nie wiem, chciałabym Wam przeczytać, ale no nie będę tego czytać, powiem Wam. Chociaż może powklejam tutaj, albo i nie, bo na razie nie chcę się bawić w te takie wklejki hejtów i w ogóle, ale ogólnie jakaś babka mówi, że jak tam na 30-latkę przystało, plecie głupoty. Drugie coś było, że dziecinko, ogarnij się, to trzeba mieć męża, trzeba mieć dzieci, być patriotą. Ludzie, skąd wy możecie wiedzieć, czy ja mam męża, czy ja nie mam męża? Czy ja mam faceta, czy nie mam faceta? Czy ja mam dom nawet kupiony, czy nie mam go kupionego? Co do dzieci mówiłam, że nie mam dzieci, ale skąd wy możecie wiedzieć, czy ja mogę mieć dzieci, czy nie mogę mieć dzieci? No to jest chore, powiem wam. To, czego się nie pokazuje, no słuchajcie, ja wam powiem szczerze, ja usiadłam teraz, jest dokładnie godzina, już wam mówię, 18:00, 17 listopada, piątek. I ja do was pogadam przez te 10-15 minut i to jest tyle. Kto może wiedzieć, co ja mam, czego nie mam? No, ludzie czasami myślą i wiecie co? Jak na przykład są niektórzy ci youtuberzy, którzy naprawdę mają konta, wiecie, no nie takie jak moje, które ma, już by the way sprawdziłam, 400 subskrybentów i cieszę się mega. Uuu. No, powinnam jakiś taniec radości tutaj zrobić, mega się cieszę, ale są youtuberzy, Tacy jak Andziaks, Luka, którzy mają, nie wiem, 800 tysięcy czy ileś tam. I czy wy myślicie, że to, co oni pokazują, to jest ich całe życie? Oczywiście, że nie. To tym bardziej ja! Co ja wam pokazuję? To też ktoś mi zarzucił, że podziel się nazwiskiem? A co, może jeszcze adresem się podzielę tak samo, jeśli ktoś chce mi wysłać pocztówkę, dawajcie. Zaraz tutaj wstawię mój adres, wstawię dokładnie markę, no samochodu markę mogłabym wstawić, bo już nawet widzieliście, ale rejestrację może samochodu, nie wiem, może wam pokażę tutaj wyciąg mój, ile ja zarabiam, czy ja w ogóle pracuję, bo co niektórzy chyba myślą, że ja w ogóle nie pracuję, tylko zajmuję się YouTube'em. No pewnie, a czemu nie? Będę się dzieliła wszystkim, wiecie. Tu będą rzesze fanów, kurde, pod drzwiami. Dajcie spokój, ludzie to są tragedia. A ja też się zastanawiam czasami, co ci ludzie mają do roboty w życiu. Po prostu oni chyba nie mają tej pracy, oni chyba niczym się nie zajmują, żeby tylko wbić szpilę. Naprawdę wbić szpilę dla kogoś, kto jest kreatorem. I wiecie, ludzie, którzy są słabi psychicznie, oni już by sobie pomyśleli, Boże, hejtują mnie, ja już nie będę nagrywać, po co mi te nagrywki? No po co? Po co, po co, po co? Że taki hejt, że to. No ale właśnie, wiecie co, czasami taki hejt nawet cię umacnia wręcz, że chcesz działać, żeby tak naprawdę tym ludziom pokazać, że kurde, że ten ich hejt to spływa po tobie jak, no, jak po maśle po prostu. Więc to jest to. Po drugie taka szusz. Wyobraźcie sobie taką szusz, która ma, no nie wiem, z 300 tysięcy subskrybentów, coś takiego. To ona się śmieje z tego hejtu. Ona kpi z tego. Dzięki temu hejtowi nawet ona zarabia pieniądze. Więc kurde, laska, lecisz, lecisz po milion i niech ci ludzie po prostu srają twoim szczęściem. Już przepraszam, że tak brzydko mówię, ale no to, co się dzieje w internecie, to powiem wam, to jest no istna paranoja wręcz. Po kolejna rzecz. Śliwka w kompocie moja wstawiła mega filmik na temat oszczędzania. Ona tam po prostu wyraziła swoje zdanie na temat kobiet, które, nie wiem, mają dzieci, które mogą wysłać do przedszkola i tak oszczędzają, bo wiecie, na przykład w domu im się nie przelewa, czy tylko jeden małżonek pracuje na przykład, czy tam facet, ktokolwiek z nimi mieszka. I one, wiecie, użalają się coś tam. I ona powiedziała po prostu, że idź dziewczyno na pół etatu, czy nawet na cały etat, pracuj, jakie tam wiadro pomyj się pod tym jej po prostu stwierdzeniem wylało, to ja sobie myślę, Boże, no co ci ludzie mają? No każdy chyba ma prawo wyrażania swojej opinii, ale szanujmy się, jesteśmy tylko ludźmi. No kurczę, tutaj nie siedzi jakiś, no nie wiem, ktoś, kto jest takim, wiecie, jakimś mamutem, który siedzi, nie rusza się, który jest jakąś figurą woskową i możecie wylać swoje pomyje na tą osobę. Jesteśmy nadal ludźmi. Jeśli po prostu chcecie tak hejtować, ja już to nagrałam w moim pierwszym filmiku, kiedy to w ogóle zaczęłam nagrywki na YouTubie, a było to jakieś 2 miesiące temu około, bo będzie niedługo, wiecie, rocznica znowu, miesięcznica druga mojego bycia tu na YouTubie.
No to niech ci hejterzy po prostu wezmą kamerę, niech nagrają, niech powiedzą coś mądrego, niech będą idealni, niech pokażą swoje życie tak, jak chcą. Ja bym bardzo chętnie poszła do domu danej osoby, która jest takim hejterem, zobaczyłabym, co ona dokładnie je, jak ona traktuje swoje dzieci, czy ma męża, czy nie ma. Podziel się, podziel się, pokaż się. No i wiesz, i wtedy zobaczymy, co masz na ten temat do powiedzenia, kurczę, no bo to wiecie co? To jest tragedia. To, co dzieje się w internecie, to jest tragedia. Ja wszystkich twórców wspieram, naprawdę szanuję. Nie twierdzę, że ktoś jest taki czy owaki. Każdy niech robi i żyje tak, jak mu się żywnie podoba, moi drodzy. Bo naprawdę, no mnie wczoraj ten hejt, wiecie, może ja jeszcze nie doświadczyłam jakiegoś hejtu jak niektórzy, ale no mnie to zastanowiło wręcz, sobie myślę, wow, what the F, kurczę, no nieźle. Ale pomijając ten fakt, naprawdę YouTube też, jeśli macie nadal to marzenie, żeby kiedykolwiek zacząć nagrywać, nie myślcie o tym, że nie macie odpowiedniego sprzętu, że nie wiecie, jak obsługiwać jakiś super perfekcyjny program do montowania. Naprawdę o tym nie myślcie. Po prostu weźcie telefon w dłoń. Nie musi to być iPhone, Samsung, jakikolwiek macie. Naprawdę. Weźcie, nagrajcie, wrzućcie do sieci. Zobaczycie, czy to jest dla was, czy nie jest dla was. To samo do hejterów. Weźcie telefon, nagrajcie, wrzućcie i zobaczymy, i podzielcie się z tym. Ja bardzo chętnie nawet udostępnię wasze filmiki, jak mi napiszecie: Karolinezz, udostępnij mój filmik, I hate you. Bardzo chętnie udostępnię. I jeszcze będę cię wspierała w tym, co robisz. No. Takie moje przemyślenie. Teraz pozytywne rzeczy. Słuchajcie. No, mój chlebek bananowy, już moja Anetka piekła go. Tak samo. Zmotywowałam też chyba kilka osób, bo śliwka w kompocie Sylwia też mówiła, że upiecze. Też bardzo mnie to cieszy. W ogóle z Agatels też pisałam i też powiedziała, że przepięknie mi wyszedł ten chlebek, więc dziękuję, Agusia. Agatka, Agusia, czemu ja do Ciebie mówię Agusia, Agatka. Dziękuję serdecznie. W ogóle też napisała mi tak przemiłą wiadomość, że Karo, dzięki temu, że Ty tak codziennie nagrywasz, to ja też sobie myślę, że też powinnam nagrywać, bo Vlogmas się zbliża i moi drodzy, zbliża się Vlogmas wielkimi krokami, więc jeśli jeszcze nie subskrybujecie, a chcecie być z Karolinką na bieżąco, wciśnijcie ten subskrybuj guziczek, będziecie na bieżąco. Was to nic nie kosztuje, a dla mnie to sprawia taką radość, że wow, naprawdę, motywujecie mnie tym. No, ja po prostu nie wierzę, że już jest nas 400 osób. 400! Naprawdę, mega się cieszę, mega się cieszę. Ja się cieszę szczęściem innych. Ktoś ma 1000 subskrybentów, super. Ktoś ma 10 tysięcy, jeszcze lepiej. Ktoś ma 100 tysięcy. Leć po milion, człowieku, no mówię wam, dobro zawsze wraca. Jak Ty życzysz komuś dobrze? To naprawdę ktoś będzie też taki, kto będzie życzył Ci dobrze. Naprawdę, wierzę w to. Więc dziękuję, że Was mam. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. To będzie taki krótki filmik, bo chciałam z siebie to wyrzucić. Naprawdę chciałam to z siebie wyrzucić. O, wczoraj też jeszcze jedno Wam powiem. Wczoraj ta moja koleżanka była na tym spotkaniu, gdzie były te kobiety i w ogóle ja nie poszłam, bo stwierdziłam, nie, to jednak chyba nie jest dla mnie. Ale mówiła, że był bardzo ciekawy temat, jak wdzięczność. Więc dajcie mi znać, moi drodzy, czy Wy praktykujecie wdzięczność. Ja powiem Wam szczerze, nie mam czegoś takiego, że rano wstaję i mówię sobie, nie wiem, 5 rzeczy, za co jestem wdzięczna. Nie mam czegoś takiego. Może powinnam, dajcie mi znać, czy Wy coś takiego praktykujecie. Ale wierzę w to, że to jest naprawdę dobre, żeby być takim, no wiecie, że na przykład jak ciągle narzekamy, że to nie tak, że to nie tak. Pomyślcie, nie wiem, o jednej rzeczy, co macie tak naprawdę, żeby nie narzekać, że macie nawet, nie wiem, szklankę herbaty gorącej, którą możecie sobie wypić, jak jest zimno. Ktoś tego nie ma, a wy to macie. No, więc bądźmy dobrzy dla siebie i wdzięczni za to, co mamy. I tyle, moi kochani, więc żegnam się z wami serdecznie. Mam nadzieję, że taki filmik wam się podobał. Zobaczcie, tam jeszcze te drzewko jest, które powinnam może zapalić z wami. To już będzie, wiecie co, ostatki. Tu pojawi się niedługo choineczka. Uhu! Zapalam, to mamy taki fajny wajbik. I dziękuję Wam za to, że jesteście, że oglądacie, że lajkujecie, subskrybujecie, komentujecie. Zapraszam na mojego Instagrama. Dziękuję Wam serdecznie, buziaczki i bye, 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 bye!